szóstego czerwca jest sto pięćdziesiątym siódmym dniem w kalendarzu. Do końca roku pozostaje dwieście osiem dni. Imieniny obchodzą Paulina, Aleksander i Norbert, ale także Kandyda, Benignus i Więcerat. szóstego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku siły zbrojne alianckich państw zachodnich rozpoczęły największą w czasie drugiej wojny światowej operację desantową – lądowanie w Normandii. Była to część operacji Overlord, otwierającej drugi front w Europie. Tak zwana operacja Neptun była największą pod względem użytych sił i środków akcją desantową w historii wojen. Trzon sił inwazyjnych stanowiły wojska amerykańskie, brytyjskie i kanadyjskie. szóstego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku w fabryce samochodów małolitrażowych w Bielsku-Białej rozpoczęto produkcję Fiata sto dwadzieścia sześć P. Przez lata był jednym z najpopularniejszych i najczęściej spotykanych samochodów na drogach w Polsce. Doczekał się wielu nazw potocznych, z których najpopularniejsza, Maluch, stała się pod koniec produkcji tego modelu w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku jego oficjalną nazwą. Fiat sto dwadzieścia sześć P produkowany był w Polsce do września dwutysięcznego roku. szóstego czerwca tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Ministerstwo Spraw Wewnętrznych oficjalnie zatwierdziło herb miasta Łodzi, czyli drewnianą łódkę w złotym kolorze z jednym wiosłem na czerwonym tle. Herb wzorowany był na oryginalnej pieczęci miejskiej przyłożonej do dokumentu z tysiąc pięćset siedemdziesiątego siódmego roku, a ta na wcześniejszej z roku tysiąc pięćset trzydziestego piątego. Na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku planowano zmianę herbu na zawierający motyw prząśnicy, czółenka tkackiego lub wrzeciona. Projekty nie zostały jednak nigdy zrealizowane. W kalendarzu świąt nietypowych czytamy: szóstego czerwca to dzień jojo. Zabawka nazywana także kołem Maxwella składa się z ciężarka szpulki zawieszonego na sznurku. Mimo swojej prostoty zyskała miliony fanów na całym świecie. Istnieje wiele teorii na temat pochodzenia jojo. Prawdopodobnie wywodzi się ono z Chin.